Cześć moi drodzy, tu Ania Protas Protasana. Dzisiaj przychodzę do Was, a właściwie to Wy do mnie przychodzicie na mój taras, na mój balkon bez dachu, jak ja to mówię, bo mam tutaj nad sobą niebo. Ale wokół mnie mam rośliny, bo bardzo czuję, że kontakt z naturą dobrze mi robi, dlatego ciągle grzebię w ziemi, przesadzam. No i dzisiaj przesadzałam, a właściwie rozmnażałam moją ukochaną roślinkę geranium i postanowiłam, że podzielę się z Wami takim patentem, trikiem. Tu jest jedna z sadzonek, już takich sadzonek powstało w moich rękach ze 20. Rozdaję je znajomym, bliskim, którzy potrzebują tej roślinki, żeby wspierać swoje zdrowie, bo pewnie niektórzy z Was wiedzą i znają tą roślinkę od wielu, wielu lat. Używały nasze babcie, gdy bolało nas ucho. Listeczek rozcierały w dłoniach. Tutaj mam taki urwany listeczek. Kawałek tego listeczka nam rozcierały w dłoniach. Ja nie wspominam tego jakoś bardzo dobrze, bo pamiętam, że babcia mi to podtykała pod nos. To miało taki ostry trochę zapach cytrynowy, ale ogólnie geranium pachnie pięknie. Dla mnie to jest teraz cudowny zapach. I babcia wkładała tutaj mi do ucha i angina, zapalenie ucha po prostu przechodziło w mig. No i u mnie się też tak wydarzyło w moim życiu, że moja córeczka miała kiedyś bolące ucho. Nie wiedzieliśmy, co się dzieje. No i na OLX-ie kupiliśmy pierwszą roślinkę geranium. Taka starsza pani nam powiedziała, że proszę o nią dbać, ona będzie super rosła. I faktycznie ta roślinka mama jest u mnie, tam stoi na parapecie. Dzisiaj mam tutaj ze sobą tylko te, które w danym momencie przesadzam, ale mam ich około 5, 6 czy 7 takich ogromnych, bujnych. I co chwilę ucinam im czubki. I to jest ważne, słuchajcie, bo geranium przesadza się w taki... Kiedyś myślałam, że przesadza się tak, że się taki ucięty czubek, patrzcie, tu jest czubek, niezły czubek, co? Ucięty z takiego ogromniastego geranium, który mi błyskawicznie na wakacjach po prostu popędziło w górę, więc ja mu ucięłam ten czubek, utnę zaraz jeszcze te dolne listeczki i włożę prosto do ziemi. Od razu do ziemi. W doniczce mam keramzyt tylko na samym dnie, potem idzie ziemia ogrodowa, potem idzie trochę kompostu i od razu wkładam 10 cm, tak z 15 może, bo to jest dosyć duża ta roślinka już, żeby ona się ukorzeniła w ziemi, bo ja kiedyś próbowałam i wkładałam ją najpierw do wody i czekałam, czekałam, czekałam parę miesięcy i nic z tego nie wychodziło, ta roślinka więdła, umierała i po prostu ona czekała na ziemię. I dopiero kiedyś u Asi Mamy Od Czajniczków, <laughs> wrzucę Wam informację, Asia mi to podpowiedziała, że ona też od kogoś się dowiedziała, że geranium najlepiej się czuje, jak utnie ten czubek i prosto do ziemi. Więc od tej pory po prostu gerania rozsadzam jak szalona i ona rosną jak szalone. Tutaj widzicie, o tutaj mam jeszcze jedno takie w kubeczku, <laughs> w takim kubku, którego już chcieliśmy się pozbyć, zrobiłam z niego doniczkę, małe geranium.
I słuchajcie, to tyle chyba na dzisiaj. Bardzo chciałam się tym z Wami podzielić, bo mnie to uszczęśliwia i mam nadzieję, że komuś też z Was się przyda ta informacja, jak skutecznie rozsadzać geranium. Geranium to jest taka cudowna roślinka, ona symbolizuje połączenie dwóch serc, spotkanie, przypadkowe spotkanie, które przynosi coś dobrego. I ja w to bardzo wierzę. Mamy też w doTERRA olejek z geranium, który jest olejkiem zaufania i miłości, takiego zaufania do siebie, ale też do świata, połączenia serca z umysłem, czyli koherencji serca i umysłu, otwarcia przestrzeni serca. To teraz mówię na takim poziomie emocjonalnym. Jeśli kogoś z Was to interesuje, to dzielę się tą informacją. Mam tutaj ze sobą ten olejek. I ten olejek jest destylowany z całej rośliny, z calutkiej rośliny. Pochodzi z Madagaskaru, z wyspy koło Afryki i też z Kenii, bo z dwóch miejsc jest ten olejek destylowany. To jest olejek, który wspiera bardzo dużo układów w naszym ciele. Zawiera geraniol i cytronellol. Bardzo dobrze wpływa na gospodarkę węglowodanową, czyli polecany jest przy cukrzycy. Polecany jest też przy różnych, nie wiem jak to nazwać, ale chodzi o to, że reguluje gospodarkę też hormonalną, tak? Czyli kobiety, które chciałyby się wesprzeć w trudnych dniach, czy też w ogóle w ciągu całego miesiąca można kropelkę wsmarować w podbrzusze i naprawdę ten olejek przynosi ulgę. On też jest polecany osobom, które mają kamyczki w woreczku żółciowym i boli wątroba. Też ten olejek wsmarowany w... Sorry, <laughs> z prawej strony mamy wątrobę, prawda? I woreczek żółciowy. Nie wiem, jak wy widzicie, ale ja swoją teraz prawą stronę masuję. Kilka kropelek geranium właśnie na okolice wątroby bardzo wspiera, działa przeciwbólowo. I ja wierzę w taką wielką moc tej rośliny uzdrawiającą, że ona zwyczajnie te kamyczki po prostu rozpuszcza. My się uspokajamy, my mamy mniej w sobie tej też złości, uwalniamy tą złość, która się gromadzi nam w tych narządach. Geranium to jest taka roślinka, która tak jest w ogóle nazywana, ja ją tak <laughs> nazywam uzdrowicielką, bo ona nam pomaga w takiej przestrzeni miłości, mówiłam o tym sercu, zobaczyć te trudne uczucia w nas, tą złość, tą frustrację, ten żal, ten smutek, wszystko to, co gdzieś tam kryjemy w środku. I to wraz z wydechem, z oddechem uwolnić, pomóc naszemu ciału uwolnić, tak? Wypuścić z siebie te trudne uczucia i emocje. Cóż jeszcze Wam o geranium powiedzieć? Tutaj zerkam do swoich notatek. To jest bardzo łagodny olejek, można go nawet bez rozcieńczania kropelkę użyć. On jest też polecany nawet dla małych dzidziusiów, do dyfuzji. Jeżeli dzieciaczki mają takie płacze, kolki, to ten olejek właśnie gdzieś tam dyfuzowany w powietrzu pomaga im się wyciszyć, uspokoić. Odstrasza też insekty, czyli jak mamy jakieś muszki, komary wokół, to też jak damy sobie kropelkę tutaj na nadgarstek albo na kark, szyję, to też no, zawracają, jak ja to mówię, komary. Bardzo pomaga osobom, które mają zawroty głowy, bóle głowy, migreny. Geranium. Co jeszcze tutaj jest? Działa hemostatycznie, czyli hamuje krwawienie, ale to jest ważne, że najpierw pozwala ciału uwolnić toksyny, a potem zatrzymać to krwawienie, na przykład przy jakimś uderzeniu w nos i krwawieniu z nosa można sobie geranium tutaj posmarować, żeby organizm wesprzeć. To chyba tyle jeszcze z takich ciekawostek. Mówiłam Wam, jaki ma zapach, chciałam powiedzieć smak, ale można też tego olejku z doTERRA używać wewnętrznie, czyli dodać sobie kropelkę do herbatki. Zapach ma taki słodki, błogi, taki radosny, kobiecy, może trochę wytrawny. Niektórzy nazywają go cytrynką, bo rzeczywiście ten cytronellol tutaj się wybija. Podnosi na duchu, dodaje wigoru, dodaje zdrowia i takiej mocy. Polecam Wam olejek z geranium, polecam Wam roślinkę geranium. Hodujcie, bawcie się, cieszcie się z tego, co natura nam daje. Jeżeli chcielibyście parę kropelek geranium wypróbować, to ja chętnie Wam wyślę 10-15 kropelek w takiej maluteńkiej buteleczce. Piszcie do mnie, czego potrzebujecie, może potrzebujecie jeszcze jakichś innych olejków. Geranium też się pięknie łączy z kopajbą. To jest też olejek uzdrowienia, trwałego uzdrowienia kopajba. I ja czuję, że właśnie geranium w tej przestrzeni miłości pomaga dotrzeć, pomaga pracować kopajbie, która właśnie głęboko tam do korzenia się dostaje naszych takich wewnętrznych tarć, emocji trudnych, pozwala uwolnić też, czyli to jest taki super duet geranium z kopajbą. Kopajba to jest żywica z drzewa z Brazylii. I jeżeli potrzebujecie, to wyślę Wam z miłością na próbę, żebyście przetestowali, jak na Was podziała. Bo to nie jest tak, że każdy olejek działa na każdego tak samo, tylko chodzi o to, żeby znaleźć te swoje ulubione, ukochane, w danym momencie potrzebne olejki, bo może być tak, że teraz Wam jest potrzebny geranium, za jakiś czas może frankincense, czyli kadzidłowiec, może Was teraz podniesie na duchu po prostu brazylijska pomarańcza dzika. <laughs> Więc to wszystko zależy od akurat danej chwili w Waszym życiu. Dobrze, kochani, kończę. Tyle na dzisiaj. Jeszcze tutaj zerkam, czy wszystko powiedziałam Wam o angince, listku na ucho, równowaga hormonalna, równowaga emocjonalna, energetyczna, fizyczna. To wszystko się kryje w tej małej buteleczce geranium. Zaufanie do otaczającego nas świata, miłość płynie z naszego serca, błogostan. I też można dodać sobie do kremu, na noc pięknie działa, wspiera regenerację naszej cery, skóry. Ok. No i do masażu. Mówiłam Wam tutaj na karku. Cudownie relaksuje. Jeśli macie kogoś, kto Wam taki masaż jeszcze może dodatkowo zrobić i możecie się zrelaksować, to będzie cudownie. <laughs> Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam Was ciepło, serdecznie. Ania Protas, Protasana. Pa, pa.